Siemano. Dzisiaj na ściga ekipa się zebrała. O kurde, patrzę, że tu coś tu odstaje, panie, tak nie powinno być. O, i Luksio, kurwa. 2T. Powiem wam, zaktualizowałem sobie GoPro do najnowszej wersji i już jest problem na starcie. Mówię, kurde, ładuję sobie i patrzę, na przykład kamerka z Rytego Moto, co tu leży, się naładowała do 100%, a moja do 65%. Mówię, co jest, kurde. Kurde, taki o. Akurat mam farta. Mówię, co jest, kurde. Wiecznie problemy. Dzisiaj to już chyba trzeba będzie zrobić jakiś detailing w GSX-erze, bo raczej ostatni wyjazd. Chociaż w sumie zimą też można jeździć. Chłopaki mieli być już z pół godziny temu, a jeszcze nikogo nie widać. Ciekawe, ile ja w ogóle w Gixie mam paliwa. Może od razu na stację jechać. Rezerwa się niby nie pali jeszcze, ale... Ta tam zaraz będzie się palić. Ej, jak gada te battery low, to na ile mam? Na 20 minut jeszcze?
Do roku.
Ja niby ładowałem 15 minut. <laughs> Na 15 minut. <laughs> Ja to już mówię, ale wiesz, że to ci się tak macha już jak wyjechaliśmy na to S8, ja mówię do Patryka, że coś ci się macha ten wydech, ale w sumie.
Kurwa, nie wiedziałem, że zjeżdżamy, a ta BMW tak pani zapierdalała.
To laska, nie? Tym białym.
No. 250 to co?
Sąsiad psy straszy. Jedzenia otwartego wyglądacie. Kurwa. Co to? To? Rola? Wariaty. Lepsza opcja to było zatankować, a teraz zjeść, niż zjeść, a teraz czekać.
Teraz to byśmy nie zjedli, bo hot dogów nie ma.